Jest to przypominanie wybitnych artystów, ale szansą jest to także, ponieważ młodzi ludzie mogą się pokazać, zaprezentować swoje możliwości muzyczne w dosyć takim ciekawym i spektakularnym repertuarze, jaki grał właśnie pan Marek. Więc jestem absolutnym zwolennikiem tego typu przedsięwzięć.
I właśnie dlatego niejako swoją marką, jaką już macie na rynku, promujecie tego typu festiwal, bo niewątpliwie jesteście również zachętą dla ludzi, którzy przyjdą na zakończenie.
Jesteśmy tutaj, ponieważ kochamy twórczość Grechuty i uwielbiamy grać jego piosenki. Gramy je na każdym koncercie. One wrosły do naszego repertuaru. Robimy to z potrzeby serca. Jest nam bardzo przyjemnie, że możemy tutaj być. Nie rozważamy tego jakoś promocyjnie czy w jakikolwiek inny sposób. Świetne są teksty, jest genialna muzyka skomponowana przez pana Jana Kantego Pawluśkiewicza. Wobec powyższego każdy człowiek, który kocha muzykę, się ich twórczością zainteresuje. Poza tym pan Pawluśkiewicz pochodzi z Nowego Targu, czyli jest naszym krajanem tak naprawdę. I te jego kompozycje też dzięki temu mają w sobie jakąś taką góralską nutkę. Wszystkie coś mają w sobie, trudno wyróżnić jakiś jeden. No każdy ma swój klimat i nie chcę jakoś jak jednego wyróżniać, żeby drugiemu krzywdy nie zrobić. Z obu płyt śpiewamy piosenki i wplatamy też nowe do repertuaru, które się pojawią na trzeciej płycie, ale akurat dziś jest cały program skrócony, wobec tego nie zdążymy wszystkiego zagrać, co byśmy chcieli.
Ale zagracie 15 w studio.
Ale zagramy 15 w studio, w klubie Studio i tam już wszystkie piosenki się pojawią, łącznie z tymi nowymi, które dopiero są, które dopiero na wiosnę wyjdą. To już jest taki czas, kiedy płyta musi się pokazać i jesteśmy mocno zdeterminowani, żeby właśnie tak się stało. Będzie jeszcze mocniejsza.
Może na pierwszej, no. Tak, więc czego możemy się spodziewać pierwszej?
Ja myślę, że będzie bardziej instrumentalna jednak, że odejdziemy od takiego stricte piosenkowego grania, śpiewania, a pojawi się więcej części jakichś instrumentalnych, bo mamy świetnych muzyków w zespole i chcemy pokazać ich możliwości.